Okej, jest środa, więc dostaniesz partnera na chemii. Weź kogoś mądrego, ale bez przesady. Fajnego, ale nie takiego, przy którym niczego się nie nauczysz.
Jak mam go wybrać?
<laughs> Instynkt ci podpowie i wyślij mi zdjęcie.
Wow, super, że jesteś moją mentorką. Jesteś najfajniejszą dziewczyną na ziemi.
No weź, ja najfajniejsza na ziemi. Na pewno w pierwszej piątce.
To trzymaj kciuki.
Hej, Syd!
Co za odmiana! Hej! Jordan chyba czesze się podobnie.
Poważnie? Nie zauważyłam.
Dziewczyny, Oliwia, fajne włosy.
No co ty, serio? Hej, zabiorę cię na zapisy do klubów i cię oprowadzę.
W tym roku ja prowadzę zapisy, ale dzięki.
Co ty? Mówili, że mnie biorą pod uwagę.
O nie! Wybierają partnerów i Lucy przez cały czas siedzi sama. A jeśli nikt jej nie wybierze, idę tam i będę jej partnerką.
Co ty wyprawiasz? Tak nie można! Sydney, przestań robić wszystko za nią.
Nie robię.
Na pewno. Spotykacie się rano, jesz z nią drugie śniadanie, a wczoraj trzymałaś jej włosy, kiedy piła ze źródełka.
Mogło się zmoczyć, tobie bym też przytrzymała.
Nie rób tego. Po prostu pozwól Lucy samej się czegoś nauczyć. Spokojnie. Da radę.
Tak, masz rację. Dlatego, że mam mnie.
Mamo, musisz mi pomóc. Wiceder Wirmani rozdzielił mnie i Leo, bo powiedział, że sobie ciągle przeszkadzamy.
Cudzysłów nie powinien być przy... Nieważne. Przyznaję, że Wirmani tym razem ma rację.
Ale ja chcę być przy Leo. Jest masłem na moim chlebie, obręczą w moim koszu, żelem do włosów na...
Włosach?
Dzięki, nie wiedziałem, co powiedzieć. Chodzi mi o to, że tylko dzięki niemu chce mi się wstawać do szkoły.
Musisz znaleźć sobie inny powód. O, chyba mam pomysł. Może nauka?
A ty cały czas o tym samym. Hej, Leo, złe wieści. Mama nie pomoże. A twoi rodzice gadali z Wirmanim?
Nie ma szans. Do tego mama zaczęła płakać, a tata powiedział, gdzie popełniłem błąd. I lepiej będzie nie odpowiadać na to pytanie.
Dobra, to plan B. Wejdę do wentylacji, przejdę do gabinetu Wirmaniego, zejdę po ścianie na dół, włamię mu się do kompa i zmienię nasz plan lekcji. Bułka z masłem.
Albo i daj mi dokończyć. Spróbuję z nim pogadać.
Sporo ryzykujesz.
Ale dlaczego sam?
Jak to delikatnie ująć? Nie lubi cię najbardziej ze wszystkich uczniów w historii szkoły podstawowej Clary Barton.
Oj, weź, tak tylko mówisz. <laughs>
Wyrzucili cię z lekcji Lucy? Co się z tobą dzieje?
Nie mogłam się opanować, ty jej nie widziałaś. Była sama, zagubiona, bez niczyjej pomocy.
Dlatego, że robisz wszystko za nią. Musi sobie kogoś znaleźć.
Masz rację. Znajdę jej przyjaciółkę.
Nie o to mi chodzi.
Już wiem. Spikniemy ze sobą Lucy i Jordan.
Jordan? Moją Jordan? To prawie niemożliwe. Ma wypełniony grafik. Zapytałam, czy mogę jej pomóc w pracy domowej. Powiedziała, że ma wolny czas za miesiąc.
Proszę, Oliwka.
Zupełnie nic ich nie łączy.
Na pewno? A to, że ich ulubione mentorki to bratnie dusze, które zrobiłyby dla siebie wszystko?
Musiałaś to powiedzieć.
Wiedziałam, że zadziała.